I mam w ręku nowe zioło dla mnie, bo nigdy wcześniej tego zioła w rękach nie miałam. To się nazywa Arjuna Terminalia Powder. To jest takie ziółko, które wchodzi w kilka innych takich dobrze znanych jakby setów ziół. I w tej formie pewnie będzie łatwiej Wam ją nabyć niż w takiej formie czystej. Mi się udało ją nabyć czystą. Ona wygląda tak. Jestem nią zainteresowana, dlatego że zauważyłam na przykład, że barwi koton, jak to jest koton po polsku, bawełnę. Tutaj są dość ciekawe kolory, one są takie jakby pomarańczowo-brązowe. Więc sobie to dzisiaj obcykamy, zobaczę, jak to się zachowuje na wełnie, zobaczę, jak to się zachowuje na włosach, zobaczę, jak się zachowuje w środowisku kwaśnym. I zrobię próbę alergiczną, to Wam powiem, czy mnie to alergizuje, czy nie. Oczywiście to nie jest żadną wypadkową i każdy jest inny, także pamiętajcie. Co mam tutaj zmielone, to jest prawdopodobnie kora, ale oczywiście na pudełku nie jest napisane, więc to może być kora, albo może być kora z takimi owocami. Jak to będzie wpływać na wyniki tych testów, to nie wiem, bo tak jak mówiłam, pierwszy raz w życiu mam to w ręku, zobaczymy. Pachnie mega kwaśno. Choć oczywiście to nie przesądza o tym, czy to rzeczywiście będzie kwaśne, więc sprawdzimy sobie papierkami, a jak papierki będą mi świrować, to pechometrem i Wam powiem, czy to jest kwaśne, czy zasadowe, czy jakieś takie, wiecie, jak woda. Że jakbyśmy mieli to na głowę nakładać, to będzie Saigon, dlatego że to się tak kluskuje, nie wiem jak to opisać, po prostu te zioła się unoszą w wodzie i jednocześnie nie namakają, nie robi się z tego równa pasta, tylko takie suche kluchy. Miałam z tym do czynienia w wypadku bachedy, którą uwielbiam, ale nakładanie tego to jest totalny Saigon, bo nawet żeby nie wiem jak mokra była, to nakładanie tego na włosy to jest takie wyciskanie wody z tej pasty razem z włosami i zostają takie kluchy, które po prostu spadają. Ale zobaczymy, czy to ma jakiś barwnik. Wychodzi, że nie jest kwaśne, więc do zakwaszenia jak najbardziej się nie da, nie nadaje się do <laughs> zakwaszenia. Ale jeszcze potem potwierdzę Wam pechometrem, żeby tutaj nie kłamać, nie? Papierowym też widać już, że rzeczywiście ma barwnik, chociaż powiem Wam, że Wy to widzicie bardziej pomarańczowo, a ja to raczej widzę bardziej tak herbaciano-brązowo. Nie wiem, czemu telefon mi tutaj przekłamuje wszystko niestety. Ale barwnik jest. Zobaczymy, jak on reaguje na kwaśne środowisko i czy się zmieni. Drugą próbkę rozrobiłam z octem i wydaje mi się, że kolor jest dokładnie ten sam, taki brązowo-pomarańczowy. Tutaj też mam, tutaj jest bez octu, tutaj z octem. I one wyglądają tak samo, z tym, że do tej tutaj dodałam po prostu trochę więcej tego proszku. Jeśli chodzi o kolor, to nic tu się nie zmienia, więc nie sądzę, żeby ten barwnik reagował jakoś specjalnie na środowisko kwaśne. Przyniosę jeszcze sodę i zobaczymy, co się wydarzy w momencie, kiedy zmienimy środowisko na zasadowe.
Po dosypaniu sody już ewidentnie coś się dzieje i mamy taki bardziej brązowy, czekoladowy kolor. Kolor autentycznie to, co Wam kręcę, nie oddaje tego, co widzę oczami. To, co widzę oczami, to jest mniej ciepły, bardziej taki brązowy, czekoladowy, czekolada z mlekiem kolor. Trochę inny niż te zakwaszone i te neutralne wersje, ale teraz jeszcze do tego doleję coś kwaśnego i zobaczymy, czy się zmieni z powrotem. Tak, tu mamy w normalnym pH, takim wodnym. Tu mamy kwaśną, śmierdzi octem jak diabli, a tu mamy zasadową, która <laughs> w ogóle nie chce puścić barwnika, a to jest dziwne. Więc co ja zrobię teraz? Rozrobię trochę tego Arjuna Bark. Odstawię na jakiś czas w ciepło, zobaczymy, czy jakby będzie bardziej puszczać barwnik i czy to mu dobrze robi, czy źle. A potem spróbuję nałożyć na jakąś próbkę włosów i zobaczymy, co się wydarzy. To wygląda tak, także <laughs> nic fajnego niestety. Nawet jakby to mocniej zmielić, to podejrzewam, że nadal konsystencja byłaby naprawdę kijowa. Ale teraz idę to odstawić, zobaczymy, co się wydarzy później na chusteczce, jak to wrzucę w jakieś ciepłe miejsce na kilka godzin. Puściło Arjuna po odstawieniu, zostawiłam ją od wczoraj, tak jak Wam mówiłam na bieżąco, to pewnie minęło z 24 godziny bodajże. Trochę więcej tego barwnika teraz się pokazało. Mi się wydaje, że ziółko lubi ciepłą temperaturę, więc może będzie można w ten sposób z nim postępować. Może nawet podgrzewanie go do trochę wyższych temperatur niż ja to zrobiłam, bo ono stało może w 40 stopniach, 35, bo tam mam taką szafkę z bojlerem, która jest dość mocno nagrzana. Myślę, że mniej więcej taka temperatura tam jest, ale warto by było pewnie też spróbować uzyskać ten barwnik właśnie w sposób podgrzewania, taki wiecie, na przykład w kąpieli wodnej. Włożyłam do tego już próbki włosów, wsadziłam z powrotem do szafki na boiler i wieczorem spłuczę i wam pokażę, czy to w ogóle łapie włosy, a jeśli łapie, to na jaki kolor.